Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani, witajcie najserdeczniej w przedostatnim odcinku serii SzustaRano w tym tygodniu, czyli w odcinku czwartkowym. Został nam tylko jutrzejszy, najpiękniejszy biblijny, ale dzisiaj też będzie mega cytat. Będzie trudny, będzie trudny, ale myślę, że po dosyć rozrywkowych cytatach, które były, czemu ja o tym mówię teraz? To powinienem mówić dopiero po Robinie, więc może skończę. Zapraszam serdecznie do wspólnego zakrzyknięcia z rana z pełnej piersi.
Good morning, Vietnam!
Moi kochani, witajcie, wracam do tego, co mówiłem wcześniej, więc dzisiaj będzie cytat, moi drodzy, trudny. Po rozrywkowych cytatach, które były w tym tygodniu, myślę, że przynajmniej niektórych tak było dosyć rozrywkowo, to dzisiaj będzie cytat bardzo wymagający, bardzo trudny i też bardzo taki prostujący serce, ale myślę, że to jest w ogóle bardzo ważny temat. Będzie to piękne zdanie, naprawdę piękne zdanie. Proszę, posłuchajcie po prostu, żeby dzisiaj może nie było za dużo głupich wstępów, to posłuchajcie, o jakie zdanie mi chodzi. Brzmi ono następująco. Na końcu nie będziemy pamiętać słów naszych wrogów, ale milczenie naszych przyjaciół. Moi drodzy, autor dzisiejszego cytatu, Martin King, już się pojawił oczywiście w naszej serii kiedyś tam dawno temu. To zdanie, przyznam szczerze, jest przepiękne, jest bardzo piękne i mówi o bardzo ważnej rzeczywistości serca, o niezwykle ważnej rzeczywistości przyjaźni. Moi drodzy, to, że mamy w życiu przeciwników, to, że mamy konfliktowe relacje, to, że mamy trudne rzeczy, trudne sytuacje, gdzie się okazuje, że ktoś nas krzywdzi, to jasne. Nikomu nie trzeba tego tłumaczyć. To, że to są rzeczy, które zostają zazwyczaj też z nami bardzo długo, z którymi trudno sobie poradzić, które trudno przebaczyć, szczególnie właśnie jakieś trudne słowa, trudne czyny ludzi, którzy nas skrzywdzili, że to trudno zostawić, to wszystko jasne. Ale w tym zdaniu jest pewna piękna intuicja, strasznie ważna intuicja dla każdego, kto chce być przyjacielem. On mówi, Martin King, że znacznie bardziej zostaje w sercu nie tyle krzywda wyrządzona nam przez kogoś, szczególnie przez kogoś nam obcego, przez kogoś, kto, nie wiem, był naszym wrogiem, był naszym nieprzyjacielem, ale znacznie bardziej boli, znacznie bardziej zostaje milczenie kogoś, kto miał nas wspierać. Otóż, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy dzisiaj, to będzie krótki odcinek, ale taki, myślę, szpila w punkt w serce. Zadaję sobie pytanie, czy jesteśmy naprawdę gotowi na to, żeby stawać murem za tymi, których kochamy. Żeby się nie bać narażać na konsekwencje. Moi drodzy, kiedy sobie na przykład myślę o O moich braciach, o moim zakonie. To najbardziej bolą mnie te wszystkie sytuacje, kiedy moi bracia nie stają razem ze mną, kochając mnie. Nie chodzi o to, że muszą się ze mną zgadzać. Nie. Nie chodzi o to, że muszą mnie popierać we wszystkich rzeczach, które tam robię albo nie robię. Nie, nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że kiedy wiem, że ktoś to jest moją rodziną, a moi bracia są moją rodziną, nie stają za mną. Kiedy wiem, że nie mam w nich wsparcia, nie mam w nich oparcia. I kochani, każdy z was to zna. Znacie to z własnych małżeństw, z waszych rodzin, z przyjaźni. Wiecie, jak to bardzo boli, kiedy ktoś to powinien kochać, nie staje na wysokości zadania. I teraz nie chodzi mi oczywiście właśnie o tę sytuację, gdzie ktoś krzywdzi. Nie o tym dzisiaj mówię. Tylko o tym, kiedy ty jesteś krzywdzony, albo kiedy tobie jest trudno, a ktoś nie staje po twojej stronie. Kochani, moi najbliżsi przyjaciele, moi najbliżsi bracia, właśnie ci z Łodzi, ci, z którymi tu mieszkam, bo tu mam najcudowniejszych braci na świecie. To są ludzie, dlatego tak strasznie ich kocham i dlatego jestem tak bardzo wdzięczny Panu Bogu, że jestem właśnie w tym domu, że jestem w tym klasztorze. Ja wiem, że ci moi bracia, chociażby ojciec Tomasz Nowak, mój ukochany przeor, ja wiem, że on, nawet jeżeli ja zrobię coś złego, to nie chodzi o to, że on będzie oczywiście przyklepywał i, nie wiem, udawał, że nie zrobiłem nic złego, ale wiem, że on będzie stał razem ze mną, że będzie bronił mnie przed innymi i przede mną samym w ogóle. To nie znaczy, że będzie, oczywiście mówię, bronił mojego zła. To nie o to chodzi. To nie na tym polega to wsparcie. Tylko ja wiem, że on mnie nie zostawi. Kochani, jest taki genialny cytat Dominika Toretto. Przepraszam, wracam znowu do tego, co w poniedziałki zawsze wam mówię, czyli do tych szybkich i wściekłych. Dominik Toretto w jednej z części Szybkich i Wściekłych mówi takie zdanie: nigdy nie odwracaj się od swojej rodziny, nawet jeśli ona odwróci się od ciebie. Tak mówi Dominik Toretto. To jest dokładnie to. Ja wiem, że ta moja rodzina, ta tutaj w tym klasztorze, nie odwróci się ode mnie, nawet gdybym ja odwrócił się od niej. To ja wiem, że moi bracia nie będą milczeć, kiedy mnie będą krzywdzić, albo kiedy ja sam się będę krzywdził, albo kiedy ja będę, nie wiem, ich krzywdził. Nie, oni będą ze mną, będą mnie wspierać. Kochani, chciałbym, żebyście dzisiaj pomyśleli tylko nie w kluczu błagam, bo my zawsze myślimy oczywiście w kluczu, no bo mnie tak nie robią. Bo my oczywiście myślimy o tym, ale to mnie powinien ktoś wspierać. I kochani, nie o to mi chodzi, że to jest nieprawda. Oczywiście. Tylko pomyślcie dzisiaj, bo zawsze kieruję te słowa do nas jako pewnego rodzaju rachunek sumienia, kiedy wam mówię coś trudnego. Chciałbym, żebyście pomyśleli, czy jest obok was ktoś, kto na przykład wiecie, że potrzebował waszej pomocy, albo was o nią prosił i wy się po prostu obróciliście bokiem, albo powiedzieliście, nie będę się tak bardzo angażował, bo to mnie będzie za dużo kosztowało. Kochani, to jest w ogóle dla mnie najważniejszy powód takich naszych odwrotów. To jest to, co zrobił w tej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie ten wędrowiec, który spotkał, pamiętacie, tego biednego tam człowieka leżącego w tym rowie. On się zobowiązał, że odda gospodarzowi wszystko, co ten wyda, żeby temu komuś pomóc. Czyli mówiąc krótko, on się związał z tym kimś. Nie pozałatwiał szybko sprawę, jakoś mu tam pomógł i poszedł. Nie. Kochani, o tym jest dla mnie ten cytat. O takim zobowiązaniu, że jeśli trzeba będzie cierpieć i ponieść konsekwencje albo coś stracić dlatego, że jestem komuś wierny w przyjaźni, to ja to zrobię.
Że nawet jeżeli to jest obcy człowiek, to już w ogóle jest wyższa szkoła jazdy, tak jak właśnie w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, to jestem gotowy na to. Kochani, przepiękne jest to zdanie. Nie bądźmy tymi, których będą wspominać jako przyjaciół, którzy milczeli, kiedy krzywdzono naszych przyjaciół, którzy się nie odważyli narazić. Kochani, ja myślę, że wiecie, o co chodzi, bo to jest trudne. Kiedy na przykład wiesz, że wsparcie kogoś będzie się wiązało z tym, że ciebie też oskarżą. To jest, myślę, w ogóle zdanie Pana Jezusa, nie? Zobaczcie, kiedy Jego oskarżyli, kiedy Jego wydali na śmierć, to dlaczego Go nie poparli apostołowie? Dlaczego uciekli? No bo się bali, że tak jak skatowali Pana Jezusa i zabili, tak ich skatują i zabiją. Dlatego milczeli, dlatego odeszli. Prawdziwa przyjaźń nie milczy i nie boi się ponieść konsekwencji, ponieść brzemienia kogoś, właśnie dlatego, że kocha. Byłoby super, gdybyśmy się takiego serca uczyli, gdybyśmy takimi przyjaciółmi po prostu się stawali. Mocne jest to zdanie, bardzo jest mocne to zdanie. Jak je tylko przeczytałem, od razu mi się przypomniały te wszystkie momenty, kiedy nie stanąłem na wysokości zadania, kiedy wiem, że nie okazałem wystarczającego wsparcia tym, którzy tego oczekiwali, bo się bałem, bo myślałem, że to będzie za trudne, bo to mnie będzie za dużo kosztowało. Mimo że wiedziałem, że to potrzeba zrobić, to się nie odważałem. Nędzne to jest, nędzne to jest w człowieku. Nie chcę tak, chcę się w tym nawracać. Czego Wam również życzę. Kochani, błogosławię, ściskam, tak było chyba na poważnie trochę dzisiaj. Do zobaczenia jutro w piątkowym odcinku 6 rano, oczywiście o 6 rano, czyli pewnie się pojawi o 4:30. Miejcie najlepszy dzień, z Bogiem, pa!